Współczesny człowiek nie wiąże swojego ewentualnego szczęścia i rozwiązania swoich problemów z życiem pozagrobowym. I dlatego wiara w zmartwychwstanie może być u niektórych ludzi wierzących, katolików, ochrzczonych, chodzących do kościoła, może być bardzo rozmyta. Otóż dzisiaj w Ewangelii święty Łukasz potwierdza, że zmartwychwstanie umarłych istnieje i jest. I że to jest część, bardzo ważna część wiary, naszej wiary, którą nam i nauki, którą nam zostawił sam Jezus Chrystus. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego jest to ważne, ponieważ jeżeli sobie uświadomisz, że twoi zmarli rodzice, twój zmarły brat, twój być może tragicznie zmarły mąż, który odszedł nagle i szybko, że on zmartwychwstanie i potwierdza to Ewangelia. Oznacza to, że oczywiście tęsknisz za taką osobą i myślisz sobie, jak dobrze byłoby, gdyby te czasy wróciły, kiedy byliśmy razem, kiedy chodziliśmy razem, kiedy przeżywaliśmy wiele spraw razem. Ale kiedy sobie uświadomisz, że ta osoba niezależnie od twoich emocji i niezależnie od twoich tęsknot zmartwychwstanie, to to oznacza, że życie, które teraz prowadzisz, jest życiem, które ma cię przygotować na to przyszłe spotkanie. To jest zupełnie inna perspektywa funkcjonowania naszego myślenia o naszym życiu i stawiania sobie celów życiowych.